Zacząłem pracować nad swoimi traumami, nad swoimi elementami, deficytami, różnie, zwał jak zwał, po, po kilku latach mojej trzeźwości. Zacząłem brać się za to. Swoją wartość budowałem, wygląd, e, zasady, poczucie wartości e, i tak dalej, i tak dalej. Ja, i, słuchajcie, no jak dyslektyk, dysgrafik, dys, dysgrafia, dysortografia i tak dalej, a dzisiaj w styczniu będzie wychodzę, wychodzi moja książka, która została napisana przeze mnie i nagle wszystkie osoby, które mi mówiły, miały piątki w szkole i zawsze byłem najgorszy, nagle oni nie napisali książki, ja napisałem książkę i jest nawet spoko. Tak mi wydawnictwo powiedziało, że jest dobre. Rafał napisał, a to nie objawia się, objawia się czasami w przypadku yy, głodów, to nie jest, nie jest ich. Może być tak, oczywiście, dlatego my dotykamy dopiero traumy minimum pół roku, Rafał. Bo wtedy wiemy, że to jest trauma, a nie głód. Bo już wiemy, rozpoznajemy bardziej głody, wiemy, jak z nimi zarządzać, wiemy, jak to, jak one działają. Bo na początku one mogą być głodami. Wracamy do przeszłości, moje życie było do dupy i wszystko jest czarne. I, i ja dlatego mówię, ta najpierw tylko i wyłącznie kuweta, kuweta, kuweta. I wtedy to fajnie ma, wtedy ma fajny, fajny efekt. Minimum pół roku. Ja myślę nawet rok. Pierwszy rok pracujcie tylko nad swoją trzeźwością.